Firma X T B opublikowała wstępne wyniki za czwarty kwartał. Jakie ocenia i jakie ma plany na przyszłość? O tym w dzisiejszym programie Prosto z Parkietu. Przemysław Tychmanowicz, serdecznie zapraszam. A skoro będziemy mówić o firmie X T B, to moim gościem może być nie kto inny jak Omar Arnaout, prezes firmy X T B. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, zysk netto, wasz wstępny zysk netto za czwarty kwartał to niecałe pięćdziesiąt milionów złotych. Rynek trochę chyba poczuł się rozczarowany tym osiągnięciem. Czy pan czegoś żałuje, czy ma pan taki jakiś niedosyt po wynikach za czwarty kwartał?
Nie no, tak naprawdę to z punktu widzenia operacyjnego to czwarty kwartał był dla nas bardzo, bardzo dobry. No, przeprowadziliśmy największą kampanię marketingową w historii spółki, pozyskaliśmy ponad pięćdziesiąt tysięcy nowych rachunków, obroty wyrażone w lotach były najwyższe w historii spółki, co jasno tak wskazuje na to, że zainteresowanie inwestorów jest naprawdę olbrzymie. Warunki rynkowe nie do końca nam sprzyjały, ale to trzeba pamiętać, że przy naszym modelu biznesowym jest to rzecz, która jest nieuchronna i po prostu na nasz, na nasz biznes trzeba patrzeć nie z takiej krótkiej perspektywy kwartalnej, a bardziej z dłuższej perspektywy. No i tutaj jeżeli byśmy spojrzeli na cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok, no to był to najlepszy rok pod każdym względem dla X T B, więc tak jakby niedosyt, rozczarowanie i tak dalej, to są naprawdę bardzo duże słowa. My w środku w firmie czujemy się naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwi. No i szczególnie właśnie, jak, jak mówiłem, te aspekty operacyjne były świetne i na, na tym się przede wszystkim skupiamy.
Czyli nie martwi pana takie, takie elementy jak spadająca rentowność na lota, wynik z market makingu, czy też koszt pozyskania klienta, który istotnie wzrósł?
Nie, no to kompletnie nas nie, tak jakby tutaj może się odniosę do każdego z tych punktów albo do, do przynajmniej do tych, które pamiętam, to rosnący koszt pozyskania klienta zdecydowanie nas nie martwi, z tego względu, że jak wspomniałem, kampania marketingowa w czwartym, w czwartym kwartale była największa w naszej historii. Ona była przede wszystkim brandingowa, czyli w pięciu krajach byliśmy w telewizji, dokładnie w Polsce, w Czechach, w Hiszpanii, w Portugalii, w Rumunii. W dwóch krajach prowadziliśmy działania outdoorowe, czyli w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i w Chile. I są to przede wszystkim działania, które bazują na wzmacnianiu marki, więc to, że koszt pozyskania klienta będzie wyższy w takim okresie mocno, powiedzmy, brandingowym, to jest kompletnie nic, nic nowego. Z punktu widzenia market makingu, to to, co jest, to, co jest kluczowe, to w skali roku to tak naprawdę około dwadzieścia do trzydziestu procent przychodów pochodzi z market makingu. Więc to nie jest do końca tak, że jak klient, dla klienta jest bardzo dobrze, to dla nas jest źle, ponieważ tak kompletnie nie jest. Świetnym przykładem jest chociażby rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, w którym w całym roku mieliśmy ujemny wynik na market makingu, a wynik taki sumaryczny zysk był naprawdę świetny, więc nie, to nie, nie ma, nie ma to żadnego związku.
Ten wynik na market makingu, wspomniał pan dwadzieścia do trzydzieści procent, on będzie tak się utrzymywał na takim poziomie, czy zamierzacie jakoś ograniczyć jego wpływ?
Czy zwykle, patrząc na ostatnie pewnie z dziesięć lat, on był na podobnym poziomie, więc wydaje mi się, że tutaj nic nas większego nie zaskoczy.
Powoli możemy już mówić chyba o celach na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. W dwa tysiące dwudziestym drugim udało Wam się zrealizować cel, czyli sto sześćdziesiąt tysięcy nowych klientów. W dwa tysiące dwudziestym trzecim ilu ich, w ilu, w jaką liczbę celujecie? dwieście tysięcy?
To może zacznę od ogólnych celów. Ogólne cele to się na pewno nie zmienią, z tego względu, że no chcemy w dalszym ciągu się bardzo dynamicznie rozwijać, jeszcze dynamiczniej, czyli pozyskiwać jeszcze więcej rachunków i do tego zaraz na pewno wrócę. Chcemy jeszcze bardziej wzmacniać naszą markę i tutaj tak jakby działania brandingowe na pewno będziemy kontynuowali. No i na pewno chcemy wprowadzić zarówno nowe promocje, nowe produkty, ale tak jakby wracając konkretnie do samych klientów, no to chcielibyśmy pozyskiwać kwartalnie od czterdziestu do sześćdziesięciu tysięcy nowych rachunków, co dla nas jest fantastyczną informacją, że w samym styczniu pozyskaliśmy ponad czterdzieści tysięcy nowych rachunków, więc prawdopodobieństwo tego, że pierwszy kwartał pod względem nowych pozyskanych klientów będzie najlepszy, jest po prostu olbrzymie. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że tak naprawdę cały ten rok będzie taki, tak dobry jak, jak sam styczeń.
Ten styczeń właśnie, o którym Pan wspomniał, to przywiązuje Pan największą wagę właśnie do tej kampanii, którą prowadziliście, czyli darmowa akcja na start, czy też może do tego, co się działo na rynku, gdzie chociażby na rynku akcji mieliśmy mocny wzrost.
To na pewno są, to są dwa główne powody, tak jakby bez dwóch zdań uważam, że to, to są dwa główne powody, dla których pozyskaliśmy tak dużo klientów. Na pewno sama promocja była dla naszych klientów bardzo interesująca, czyli każdy klient, który u nas zakładał rachunek i zdeponował jakiekolwiek środki, od razu otrzymywał od nas darmową akcję. Uważamy, że promocja była bardzo atrakcyjna dla naszych klientów i pomimo, że plan początkowy był taki, że będzie to tylko i wyłącznie akcja, akcja promocyjna na jeden miesiąc, na styczeń, to stwierdziliśmy, że jednak przedłużymy akcję promocyjną do końca lutego lub do wyczerpania piętnastu tysięcy rozdanych akcji. Po tym okresie na pewno sobie zrobimy przerwę, no z tego względu, że chociażby dział obsługi klienta musi trochę odpocząć, ponieważ pozyska-, pozyskaliśmy mniej więcej trzy razy więcej rachunków niż w grudniu, więc jest to, jest to naprawdę olbrzymia liczba.
No dobrze, ale kiedy mówimy o pozyskiwaniu nowych klientów, to Wy bardziej nastawiacie się na spekulantów, co mogłoby świadczyć o chociażby powiązaniu waszym z, z, ze sportami walki, w których mocno promujecie i się pojawiacie, czy też z kanałem sportowym, z którym nawiązaliście współpracę, czy może bardziej stawiacie na takich bardziej konserwatywnych klientów, właśnie chociażby poprzez akcje marketingowe, gdzie rozdajecie po prostu zwykłą akcję.
Czy my w tej chwili, jeszcze kilka lat temu łatwiej by, by mi było odpowiedzieć na to pytanie i kiedyś jeszcze bym powiedział, że na początku naszym celem był, byli spekulanci, później klienci akcyjni, ale to tak jakby może nie zdradzając zbyt wiele o nowych produktach, to wydaje mi się, że moja odpowiedź o charakterze nowych produktów tak jakby będzie odpowiedzią na to, jakich klientów szukamy. Nowe produkty, które chcemy wprowadzić w tym roku, to będą produkty w dużej mierze, które będą nastawione na ludzi z mniejszym zaangażowaniem czasowym oraz z mniejszą wiedzą inwestycyjną, w przeciwieństwie do naszych obecnych produktów. Czyli tak naprawdę my będziemy chcieli naprawdę stać się ostatecznie tym one-stop shopem, więc niezależnie od kogo, od czyjegoś nastawienia do inwestowania, czy ma większą wiedzę, czy mniejszą wiedzę, czy mniej czasu, czy więcej czasu, czy może chce, jest zainteresowany instrumentami bardziej ryzykownymi, czy mniej ryzykownymi, to chcielibyśmy mieć w ofercie właśnie takie instrumenty dopasowane do potrzeb dan-, danej osoby. Reasumując, każda osoba, która wie, że chciałaby wziąć inwestowanie we własne ręce, niezależnie czy krótkoterminowe, czy długoterminowe, czy aktywne, czy pasywne, to chcielibyśmy być partnerem takiej osoby.
Wspomniał Pan o tym, że nowe produkty w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku się pojawią. No jeszcze tego roku mamy jedenaście miesięcy. Pytanie, czy jesteśmy bliżej, czy dalej tego, tych nowych produktów.
Jesteśmy zdecydowanie bliżej. Tak naprawdę to jest zawsze kwestia priorytetyzacji. Zaczęliśmy rok, chcieliśmy zacząć rok tak jakby od razu od górki i dlatego wprowadziliśmy na samym początku może nie nowy produkt, ale jednak coś, co również pomaga się rozwijać jako biznes i dlatego wprowadziliśmy ofertę z darmową akcją. Pierwszy nowy produkt powinien się pojawić w pierwszym kwartale, a kolejny produkt, powiedzmy w tej wersji testowej, czyli prawdopodobnie do ograniczonej liczby klientów, może nawet wewnętrznie będziemy testowali, pojawi się w drugim kwartale, więc mam nadzieję, że w trzecim kwartale już się pojawi powiedzmy szerzej. I pod tym względem na pewno w tej chwili trwają przygotowania pod względem sprzedażowym, marketingowym, tak żeby być gotowym na naprawdę już takie konkretne wypromowanie, szczególnie tego drugiego produktu.
Nowe produkty, tak jak Pan wspomniał też, to pewnie działania marketingowe, czyli trzeba się liczyć z tym, że koszty, które dość też wyraźnie urosły w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, nadal będą rosły.
Tak, koszty na pewno będą rosły. Jak my jako spółka się rozwijamy, jak zarabiamy coraz więcej, no to koszty na pewno będą rosły. Uważam, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim koszty w stosunku do poprzedniego roku wzrosną o około jedną czwartą, może trochę więcej. I będą to koszty przede wszystkim poświęcone tak jakby na dwie rzeczy, czyli z jednej strony działania marketingowe, ale z drugiej strony zasoby ludzkie i tutaj w szczególności chodzi o dział I T. Mam nadzieję, że w tym roku zbliżymy się już do trzystu osób w dziale I T. Wiemy, jak ważny jest ten tak zwany time to market, czyli jeżeli chcemy wprowadzać coraz więcej produktów, a nie tylko dwa albo trzy rocznie, no to po prostu musimy pod tym względem się rozwijać jeszcze szybciej, no i mam nadzieję, że uda nam się spełnić ten cel.
Na chwilę chciałbym jeszcze wrócić do tego stycznia. Tak jak Pan wspomniał, pozyskaliście bardzo dużo nowych klientów. Dużo się działo na rynku akcji. Czy to sprawiło, że też jakby ta noga biznesu też zaczęła Wam lepiej funkcjonować? Bo ostatnio, kiedy rozmawialiśmy, wspominał Pan, że w zasadzie w dwa tysiące dwudziestym drugim to przede wszystkim Forex, C F D i te to są główne motory napędowe biznesu. A jak jest właśnie po styczniu z rynkiem akcji?
Tutaj to trudno jednoznacznie odpowiedzieć z jednego powodu, z tego względu, że większość, pozyskali, większość klientów, których pozyskaliśmy w styczniu, to są klienci, którzy otrzymali darmową akcję. Więc w momencie, w którym albo sprzedali tą darmową akcję, albo nawet jej nie sprzedali, to naturalnym tak jakby pierwszym krokiem dla tych ludzi jest kupno kolejnej akcji. Więc tak, w, w, wydaje się, że zainteresowanie naszą ofertą akcyjną jest większe, ale może to również być po prostu kwestią tego, że jest to typowa akcja, kampania marketingowa bazująca właśnie na, na rynku akcyjnym i jest to pierwszy tak jakby naturalny krok. Więc wydaje mi się, że odpowiedzią na to pytanie, będzie, odpowiedź dopiero będzie słuszna pewnie po kilku miesiącach, jak zobaczymy, jak klienci, których pozyskaliśmy w tym okresie, na czym, na czym będą inwestowali w przyszłości. Na razie wydaje się, że tak, no ale to trudno powiedzieć z tego, to, z czego to wynika.
Chciałbym zadać pytanie, na które pewnie Pan nie odpowie, ale zawsze warto próbować. Jak duża właśnie jest konwersja osób, które zaczynają od rynku akcji, a przechodzą później na rynek C F D w Waszym domu maklerskim?
Czy na pewno na to pytanie nie odpowiem tak samo, jak nie odpowiem na to, jak duża część klientów, którzy otrzymali tą pierwszą akcję, przyszli tylko i wyłącznie po tą darmową akcję, ale to jakby mogę pod-, odpowiedzieć jednoznacznie, niezależnie czy chodzi właśnie o tą konwersję na instrumenty C F D lub jeżeli chodzi o właśnie tą promocję z darmową akcj-, akcją, to nie robilibyśmy tych działań, które robimy, albo byśmy ich nie przedłużali, jak w przypadku tej promocji, jeżeli by, byłoby to dla nas nie do końca odpowiednie. Więc jesteśmy zarówno zadowoleni z jednej konwersji, jak i z drugiej.
Nowe produkty, promocje to jest priorytet na dwa tysiące dwudziesty trzeci, kosztem nawet rozwoju na rynkach zagranicznych?
Bez dwóch zdań tak. To my, my chcieliśmy rozpocząć działalność w R P A już niedługo. Tak naprawdę w czwartym kwartale przeprowadziliśmy dziesiątki rozmów z kandydatami. My już mieliśmy naprawdę wybranych dwóch najlepszych kan-, kandydatów na dy-, na dyrektorów, ale po prostu stwierdziliśmy, że chcielibyśmy się skupić przede wszystkim na krajach, w których już jesteśmy i je przede wszystkim wzbogacać o nowe instrumenty. Widzimy już chociażby po tej promocji, o której już wspomnieliśmy, że po prostu zainteresowanie jest olbrzymie. Pozyskaliśmy prawie trzy razy więcej rachunków niż w grudniu. Jestem głęboko przekonany, a nawet pewny jestem, że gdybyśmy rozpoczęli R P A, no to R P A by nam nie dało aż tak dużego uzysku z punktu widzenia nowych klientów. Więc dla nas jest ważne, żeby na tych rynkach wejść z nowymi produktami, ponieważ jeżeli my tego nie zrobimy, to kto inny to zrobi i to po prostu będziemy później żałowali. W R P A wydaje mi się, że jest naprawdę jeszcze sporo czasu. Nie jest to rynek aż tak bar-, bardzo konkurencyjny, więc nawet jeżeli byśmy tam weszli za rok czy za dwa, to wydaje mi się, że dużej różnicy nie będzie, a Europa to jest to rynek jednak bardzo konkurencyjny i, no i po prostu musimy się śpieszyć.
A jeżeli chodzi o Zjednoczone Emiraty, to jesteście na budowie, na etapie budowania masy, czy już rzeźby?
<laughs> Znaczy, prawdopodobnie już nie pamiętam, czy o tym wspomniałem przy naszej ostatniej rozmowie, ale to powiem to jeszcze raz. Żaden oddział w historii naszej spółki tak szybko się nie rozwinął jak Zjednoczone Emiraty Arabskie. Nie chciałbym tutaj tak jakby zdradzać, na którym miejscu się plasują z punktu widzenia obrotów, ale na pewno już są w tej chwili w czołówce firmy, więc ja jestem, nie ma praktycznie dnia, żebym nie był zaskoczony, jak szybko to się, jak szybko to się rozwija. Jest to naprawdę, jestem przerażony myślą, gdzie ten rynek może być za kilka lat i czy jednak nie zastąpi nam naszego najlepszego rynku, który jest w tej chwili Polską.
Czy to oznacza, że Zjednoczone Emiraty to już jest biznes rentowny?
Tak, na pewno tak. Nie, nie jestem w stanie tak by powiedzieć, jak to wygląda z punktu widzenia całego roku, ponieważ nie, nie pamiętam dokładnych liczb, ale jeżeli byśmy spojrzeli na kilka ostatnich miesięcy, no to bez dwóch zdań tak. Wydaje mi się, że z punktu widzenia całego roku prawdopodobnie też, ale nie chciałbym tutaj tak by nikogo wprowadzać w błąd. A należy też pamiętać, że jeżeli jest to biznes rentowny, to trzeba brać pod uwagę, że tam koszty są bardzo wysokie. No Zjednoczone Emiraty Arabskie to jest jednak drogi rynek i z każdego punktu widzenia, niezależnie czy mówimy tutaj o marketingu, czy o pracownikach naszego oddziału, jest to naprawdę bardzo drogi rynek, no i tak, jest już rentowny.
Panie prezesie, to na koniec jeszcze kwestia dywidendy. Ostatnio obiecywał Pan, że być może przy następnym spotkaniu powie Pan nieco więcej. To jak to będzie z tą dywidendą za dwa tysiące dwudziesty drugi rok?
Znaczy tutaj niestety nie odpowiem nic więcej. Jest, niedługo będziemy w zarządzie o tym dokładnie rozmawiali, będziemy omawiali tą kwestię, ale tutaj potwierdzam prawdopodobnie dokładnie to, co powiedziałem ostatnio, czyli zgodnie z naszą polityką dywidendową chcielibyśmy wypłacić pomiędzy pięćdziesiąt a sto procent jednostkowego zysku netto, ale wydaje mi się, że dopiero o tym będziemy mogli porozmawiać przy naszym następnym spotkaniu.
Ale to będzie bardziej szło w kierunku pięćdziesiąt, sto czy gdzieś po środku? Bo rynek zakłada tak, rynek zakłada tak gdzieś po środku.
Naprawdę nie. Mam nadzieję, że rzeczywiście będzie pośrodku, ale takie rozmowy nawet się nie odbyły w samym zarządzie, więc nie chciałbym tutaj niczego powiedzieć, a, a zaraz zarząd będzie obrażony, że jednak trochę zmieniłem plany, więc nie, tutaj wydaje mi się, że to powinno być gdzieś na środku, a nie przy żadnej tam z, z wyższych albo niższych granic, no ale zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości.
I tutaj stawiamy kropkę. Mam nadzieję, że przy naszym kolejnym spotkaniu będziemy mogli już więcej powiedzieć o dywidendzie, tak samo o jak i nowych produktach firmy X T B. Na dzisiaj to koniec. Omar Arnaout, prezes firmy X T B, był moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.